Ja podobnie jak całe końskie środowisko odebrałam to przede wszystkim jako zaskoczenie, a po drugie jako cios w samo serce. Zupełnie decyzja nieprzemyślana, wydana w momencie, kiedy właśnie stadnina osiąga spektakularne sukcesy, po rekordzie aukcyjnym pobitym przez klacz Pepitę, milion czterysta euro, po nominacji dyrektora Treli na stanowisko wiceprzewodniczącego W A H O, co jest przecież honorem dla Polski, stadnin, zresztą w ogóle stadniny arabskie i ich dyrektorzy nie byli nigdy żadnymi działaczami politycznymi związanymi z żadną określoną frakcją, a swoją działalnością przynosili Polsce tylko chlubę na rynku światowym. I nie rozumiem, komu to przeszkadzało.
Dla nas jest to tragedia, tak naprawdę. Pan Marek Trela dla bardzo wielu z nas jest kimś więcej niż prezesem. Jest naszą ostoją, jest przykładem do naśladowania, jest świetnym człowiekiem i przede wszystkim człowiekiem z ogromną pasją, z ogromnym doświadczeniem. Jest wizjonerem, jest wybitnym hodowcą uznanym na całym świecie i niestety w piątek nam go zabrano. I pozostawiono nas samych sobie tak naprawdę. I ciężko nam patrzeć na to wszystko, bo nie wiemy, co mamy robić dalej. Zabrano nam serce tak naprawdę, a bez serca to raczej nie wyjdzie.
To może, że tak powiem, w, róż-, w różnym stopniu, w zależności od tego, jak się sytuacja rozwinie. Jeżeli ci mianowani w tej chwili następcy będą na tyle osobami y, honorowymi, rzetelnymi i rozsądnymi, że zdając sobie sprawę z, z tego, ze swojej niekompetencji w dziedzinie hodowli koni, zdadzą się na porady jakichś mądrych fachowców, no to jeszcze najgorzej nie będzie. Gorzej byłoby, gdyby zaczęli obstawiać wszystkie stanowiska y, swoimi ludźmi po uważaniu, bo wtedy to już byłoby dno i klęska. Hodowla koni w ogóle, a arabskich w szczególności, ma taką specyfikę, <clears throat> że cechuje się długą rotacją pokoleń, a zatem nie znosi wszelkich fluktuacji, zmian tymczasowości. Wymaga stabilizacji. Zmiany kierunków hodowlanych od ścianki do ścianki nigdy jej nie służyły.
Ja do ekipy Stadniny Koni w Janowie Podlaskim dołączyłam w dwa tysiące dziesiątym roku i mogę powiedzieć, że jest to pasmo rozkwitu i sukcesów. Odnosimy ogromne wyniki na ringach pokazowych. Nasze konie są zauważane na całym świecie. Aukcje, pokaz narodowy jest największym wydarzeniem także na całym świecie. Gościmy tutaj no, ludzi z całego, z całego świata, prawdziwych fachowców, wielbicieli konia arabskiego i tak naprawdę jest to zasługa osoby prowadzącej, naszego prezesa Marka Treli, który został nam odebrany. Mówię to po raz kolejny, bo jest to dla nas wszystkich tragedia, dla całego świata arabskiego jest to tragedia. Nie tylko Marek Trela został odwołany, także pan Jerzy Białobok i Ania Stojanowska, która miała pieczę nad nami odgórnie. Nie wiem, jak można się pozbyć trzech fachowców jednego dnia i zostawić stadniny, historię, nasze dobro narodowe, naszą miłość i to, z czego powinniśmy być dumni, bez opieki, a zostaliśmy bez opieki. Taka jest prawda.
Pan doktor Trela zaczynał jako lekarz weterynarii w stadninie i tak powoli uczył się przy tej okazji hodowli, stopniowo awansował właśnie pod skrzydłami pana Krzyształowicza. Już szeroki, bardzo burzliwy odzew naszych partnerów zagranicznych słychać w całym internecie. Nazwiska takie jak Trela czy Białobok to po prostu były już takie hasła wywoławcze dla zagranicznych hodowców, kojarzone z wysoką pozycją naszej hodowli. Jeśli nagle zacznie tą hodow- hodowlę firmować ktoś znikąd, no to już ten prestiż osłabi się z samej w ogóle, sam z siebie.